Witajcie ponownie. Ostatni film, który chcemy pokazać, pokazując Slicka, porównamy go do wózka Quick. Często pytacie o różnice, jakie są między tymi wózkami. Quick jest wózkiem dosyć kompaktowym, wózkiem, który poskłada się do bardzo małych rozmiarów, natomiast wózkiem, który przede wszystkim możemy złożyć ze spacerówką zarówno przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. System składania w Quicku już znacie. Pokazywaliśmy go wielokrotnie. Raz, dwa, uchwyt. Wózek poskładany. System transportu wózka to po prostu założenie sobie go na ramię i na przykład po schodach bardzo, bardzo fajna, bardzo przydatna rzecz, kiedy tutaj musicie jakieś schody pokonywać. Natomiast jeżeli chodzi o Slicka, tutaj spacerówka musi być zamontowana zawsze przodem, tak jak pokazywałem w pierwszym filmie. Po złożeniu te wózki tak naprawdę rozmiary mają takie same. Slick zawsze stoi na kołach przy składaniu, więc nie ma opcji takiej, że gdzieś tam zapomnicie, porysujecie ramę. W przypadku Quicka nie ma takiej możliwości. Musimy postawić sobie wózek gdzieś na chodniku, jeżeli chcemy go położyć, musimy położyć go na ramię z przodu lub z tyłu. Natomiast jak widzicie, jeżeli chodzi o szerokość, jeżeli chodzi o długość, one są takie same. Różnica tylko i wyłącznie w wysokości, ponieważ tutaj przednie koła podnoszą nam przód wózka, a tutaj przednie koła chowają się i są razem z tylnymi w takiej formie trójkąta wózeczek mamy. Transport Slicka, tak jak pokazywałem wcześniej, po odblokowaniu tych przednich kół, wywróceniu ich na zewnątrz, wyciągamy rączkę, jedziemy z wózkiem. To jest dosyć fajne w momencie, jak potrzebujecie drugiej ręki, możecie sobie gdziekolwiek tak naprawdę jechać, możecie dalej prowadzić dziecko, możecie nosić zakupy. Fajne, wygodne rozwiązanie. Nasze wózki, poza tym, że bardzo łatwo, szybko możemy sobie poskładać, cechują się również kołami żelowymi. Nie używamy tutaj kół pompowanych, czasami o to pytacie. Natomiast koła żelowe naprawdę właściwości jezdne mają bardzo to zbliżone, o ile nie takie same jak dobrze napompowane koło pompowane. Natomiast tych kół nigdy nie przebijecie. Czasami nazywamy je bezobsługowymi, to nie do końca prawda. Tak naprawdę w okresie jesiennym, w okresie zimowym, w każdym wózku, nieważne jaki wózek to będzie, koła powinniśmy konserwować, zabezpieczać przed solą, przed piaskiem, tym wszystkim, co znajdziemy zimą na chodnikach. Natomiast wracając do różnic pomiędzy wózkami, pewnie znowu zboczę z tematu, jak to ja. Mamy tutaj większe siedzisko, o 4 cm niż w Quicku. Mamy gondolę Slicka, która jak pokazywaliśmy w pierwszym czy w drugim odcinku jest dłuższa, jest troszeczkę szersza, natomiast najlepiej tak naprawdę porównanie tego zobaczycie sobie, jak przełożymy materac.
Tutaj też na troszkę większym zbliżeniu pokażemy Wam, jak sobie te materace porównamy, jak to w rzeczywistości wygląda. Więc mamy tutaj różnicę w tym miejscu, mamy różnicę w tym miejscu. Jest to gondola troszkę bardziej obszerna, gondola, w której na pewno zmieścicie troszeczkę więcej grubych śpiworów, kombinezonów i będziecie mogli spokojnie ubrać dziecko zimą tak jak chcecie, potrzebujecie. W Quicku gondola również na coś takiego wystarczy. Bardzo często nawet na grupie naszej facebookowej pytacie właśnie o to, prosicie inne mamy, żeby podpowiedziały, czy wystarcza. Tak, wystarcza. Bez problemu. Jeżeli chodzi o siedzisko, tak jak mówiłem, ono jest troszeczkę dłuższe. Przede wszystkim oparcie jest tutaj troszeczkę dłuższe i głębsza jest ta część. Na tyle głębsza, że możecie sobie tutaj spokojnie usiąść nawet sami. Jak widzicie, mam troszkę dłuższe nogi niż dziecko, ale jakby ktoś mnie tak woził, też byłoby mi wygodnie. Dziękujemy bardzo za czas poświęcony na to, żeby zobaczyć, jak nasze wózki wyglądają, czym one się różnią. I zapraszamy do sklepów na sprawdzenie na żywo, jak to wszystko wygląda. Dzięki.